Kojarzycie taki film Kariera Nikodematyzmy? To jest Don Kasjo. No na pewno nie jest osobą, na którą się kreuje. Tak uważam.
Stół Casino Star na pewno Mlekołaka zweryfikuje, no bo on jest wyszczekany tylko za swojego monitora. Tak jak to Lexi powiedziała, e, kozak w necie, pizda w świecie. No to cały Mlekołak.
Jest tu bardzo dużo innych influencerów, których bardzo lubię poniżać. I w momencie, kiedy mamy do czynienia z nową grą karcianą, w której można pokazać się z wybitnej strony, jestem tutaj i jasno zaznaczę, że jestem dużo lepszy od reszty.
Co teraz mu kurwa włosy powypadały, bo chciał udać gangstera, nie? A kurwa nie umiał nawet na trailerze auta zaparkować, ty.
Nie umiał.
Pojebało mu się, mówi, kurwa, w golfie było łatwiej, ty.
Pierwszą
<laughs> Nigdy golfem nie jechałem w przeciwieństwie do ciebie. <laughs> To nie ja mam dwudziestoletniego Mercedesa, tylko każde auto z salonu. <laughs>
edycję Casino Star wygra Sergiusz Górski, tutaj obecny. Będę miał na włosy.
Mlekołak, kurwa, jeździ tymi szrotami B M W, kurwa, z Niemiec, sprowadzanami. Teraz jak w Rolls Royce'a, a tutaj na trailerze wsiadł, to prawie w Bentleya przypierdolił. No debil totalny.
Bo wiesz, on, on tu zawsze mówi, co to nie ja. No,
A kto te Rollsy składa ogólnie? <laughs> O.
ale to zobaczymy przy stole. Uważam, że, że to jest po prostu, że to jest siwy bajerant.
On w ogóle, no mi się wydaje, że tu się nie odnajdzie, bo ten chłop tylko jest y, pewny za swojego monitora, w swoim, kurwa, w swojej kanciapie, a tutaj no w słowie on w ogóle, kurwa, nie umie się wypowiedzieć, jak na żywo i jest z kim innym, on tylko się czuje tam pewnie, jak ma napisane ka- na kartce, co ma, kurwa, powiedzieć.
Forma życia Kasjusza. Na kartce mam.
A tak to debil nawet nie umie
A to prawda, Kasjusz... Ja jestem w stanie uwierzyć, że Kasjusz nigdy sobie nie pisze niczego na kartce, <laughs> bo go nie podejrzewam o to, że potrafi pisać.
e, wycofać auta.
O.
Don Kasia. Don Kasia, no, no co mogę po powiedzieć, no. Tak samo mu pójdzie tutaj jak w prowadzeniu federacji. Że i tak będą musieli po mnie dzwonić. Sergiusz, pomóż.
<laughs> O. <laughs> Nie no, totalnie rozjebałem.